Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie kwietnia. Jest dobrze, może nie z nagrywaniem, bo widzicie to oczywiście z odpowiednim opóźnieniem, chociaż zbliżamy się już do trochę bardziej bieżących miesięcy. Natomiast dobrze wyglądał ten miesiąc, to znaczy kwiecień, pod względem lektur. Udało mi się przeczytać dużo, udało mi się przeczytać dużo dobrych książek, takich, które mi się podobały. I nie przedłużając, zacznę od książek, o których już Wam opowiadałam albo opowiem osobno, w osobnych filmach. I po pierwsze Robert Mc Cammon i Królowa Bedlam. Recenzja tej książki albo już się pojawiła, albo pojawi się jako następny film. Jest to pozycja, która bardzo mi się podobała i sprawiła mi mnóstwo przyjemności i mimo tego, że jest dosyć obszerna, to byłam bardzo wciągnięta, więc przeczytałam ją dość szybko. I to jest zawsze Mc Cammon w ogóle jest takim autorem, który przywraca mi przyjemność czytania, taką czystą, czytelniczą przyjemność, którą gdzieś tam czasami gubię. I jak chcę sobie przypomnieć, dlaczego uwielbiam czytać, to Mc Cammon jest bardzo dobrą pozycją, żeby po nią sięgnąć. Jest to taki kryminał osadzony w XVIII wieku i nic więcej Wam nie powiem, bo albo mówiłam, albo powiem za chwilę w osobnym filmie. Książka, o której na pewno Wam już mówiłam na kanale, to Piąta pora roku Ali Smith. Uwielbiam Ali Smith i jest to jedna z moich ulubionych autorek. Piąta pora roku mnie nie zawiodła, a nawet podobała mi się bardzo i wyprzedziła niektóre części cyklu Cztery pory roku, który bardzo lubię. Na pewno to nie jest autorka dla wszystkich. Natomiast jeżeli podobają Wam się podobne książki jak mi i to osoby, które już były w stanie to zweryfikować, czyli na przykład książki Sary Moss i ta taka współczesna brytyjska literatura, nieco bardziej wymagająca, taka, w której można sobie troszeczkę pogrzebać, poszukać różnych sensów, to wydaje mi się, że Ali Smith może też Wam się spodobać. Ja byłam bardzo zadowolona z lektury. No i teraz przechodzimy do książek, o których Wam nie mówiłam. Może zaczniemy od dosyć nietypowej pozycji. Jest to książka Laur Jewgenija Wodołazkina i to jest książka, którą już dawno temu dostałam od koleżanki, która chciała mi po prostu tego autora pokazać. Ona czytała tę książkę w oryginale, ja dostałam tłumaczenie. No i dość długo nie miałam jakoś ochoty po nią sięgać, bo jest to książka, w której bardzo istotne są wątki religijne, a ja nie mam absolutnie nic przeciwko w ogóle motywom religijnym w literaturze, nawet lubię.
Natomiast muszę mieć na tego typu literaturę po prostu ochotę. Jest to właściwie coś w rodzaju takiego wymyślonego żywotu świętego. I pewne elementy takie, które można znać z żywotów świętych. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego znam żywoty świętych, to na polonistyce jest to lektura obowiązkowa i żywoty różnych świętych się pojawiają z tej literatury najstarszej. I tutaj faktycznie sporo takich elementów, takich właśnie opowieści, trochę legend, ale właśnie wyjaśniających, dlaczego dana postać była ważna dla Kościoła, jest i pod tym względem ta książka jest właśnie podobna. Tytułowy Laur, który występuje tutaj pod wieloma różnymi imionami, to osoba, mężczyzna, którego poznajemy jako jeszcze małego chłopca, który jest przez dziadka uczony sztuki leczenia, ale to leczenie, które na początku opiera się trochę na ziołolecznictwie, na znajomości jakiejś takiej ludowej medycyny, stopniowo przeradza się w jakieś takie leczenie właśnie bardziej, można powiedzieć, energią albo no w ogóle modlitwą przede wszystkim. I taką właśnie właściwie emanacją tego zdrowia i tej siły życiowej od tego głównego bohatera. No i zaczynamy w czasach zarazy. Zresztą zaraza tutaj się przewija przez całą książkę, jest bardzo istotnym wątkiem. W ogóle nie powiedziałam wam, kiedy to się dzieje i zaraz postaram się to znaleźć, ale dawno. 1440 to jest moment, w którym zaczynamy, więc XV wiek. I mamy tutaj też fragmenty, które trochę wybiegają w przyszłość, to znaczy pokazują nam różne wydarzenia, które nasz bohater, czy też jeden, drugi bohater, który też się tutaj pojawia, jest w stanie przewidzieć jakby też do przodu, ma takie wizje, widzi pewnego rodzaju przyszłość. No i tak naprawdę tutaj się dużo dzieje różnych rzeczy, więc nie będę wam o tym tak dokładnie opowiadać, ale jest to przede wszystkim właśnie historia tego przejścia od człowieka do świętego, która pokazuje tę drogę przez wiarę, ale też no właśnie jak buduje się taka właśnie legenda. I to jest książka, którą można by było określić częściowo jako realizm magiczny, ale nie wiem jak to odbierzecie, no bo właściwie jest to religia, tak? I tak jakby nazwać inne żywoty świętych realizm magiczny. Dla mnie poniekąd to jest realizm magiczny, natomiast może osoby wierzące odbierają to zupełnie inaczej, przy czym trzeba zwrócić uwagę, że to jest postać równocześnie fikcyjna. Więc jest to w ogóle ciekawa rzecz, to znaczy bardzo nietypowa, bardzo inna od wszystkiego, co czytałam. Tu w opisie można znaleźć informację, że to jest taki rosyjski Umberto Eco i coś w tym jest, że to właśnie takie podejście do historii, ale tworzenie też historii w pewien sposób alternatywnej, a równocześnie z zachowaniem pewnego i sposobu pisania o tej historii i tych wydarzeń, jakie no, znamy gdzieś tam z różnych kronik, zapisów, no to jest takie trochę właśnie w stylu Umberto Eco. Trudno mi powiedzieć, czy ta książka mi się podobała tak jednoznacznie, dlatego że podobała mi się na początku bardzo. Podobała mi się relacja głównego bohatera z, ja powiedziałam chyba ojcem, ale jego wychowuje dziadek w ogóle, rodzice tego Arsenija, bo teraz sobie też przypomniałam, jak się nazywa. Rodzice Arsenija zmarli podczas zarazy i nim się zajmuje dziadek, który jest właśnie tym zielarzem. I ta relacja ich jest bardzo ciekawa, to w jaki sposób Arsenij uczy się leczenia, no i również bardzo ważny jest tutaj wątek pierwszej jego miłości i tego, jak cała sytuacja się kończy i jak to naznacza go, można powiedzieć, na całe życie i sprawia, że obiera taką, a nie inną drogę. Natomiast to, co podobało mi się mniej, to jest właściwie ostatnia część tej książki, która jest poświęcona pielgrzymce do Jerozolimy. I tu z kolei mamy no, znowu nawiązanie do bardzo popularnego gatunku, czyli właśnie tych wszystkich opowieści o krucjatach, ale też opowieści właśnie o podróży do Ziemi Świętej. No i to była taka część, która mnie już trochę nużyła. Mam takie poczucie, że ta książka mogłaby być krótsza. To, co mi się też nie podobało, to były te skoki w przyszłość, bo dla mnie, wiem, że to były takie elementy, które miały odróżnić tę książkę od no, po prostu żywotów świętych i miały być współczesne, pokazać, połączyć tę książkę ze współczesnością. Natomiast jakoś mi to nie leżało, wybijało mnie to z rytmu, miałam też poczucie, że to nie było robione w sposób taki regularny, to znaczy mamy dosłownie tutaj, nie wiem, 2 czy 3 takie skoki w przyszłość i to naprawdę zupełnie współczesność, które nie zawsze miały sens, to znaczy nie zawsze te historie i to, jak ta historia się rozwijała, były ciekawe. I czasami były zupełnie, wydawałoby się, oderwane od głównej historii. Natomiast ogólnie uważam, że jest to historia ciekawa, a przede wszystkim jest to taki typ książki, po który rzadko sięgam, więc było to dla mnie coś innego. Teraz coś zupełnie innego, czyli ostatni ponoć tom Enoli Holmes, Sprawa znaku mangusty. To jest już kolejny tom, który ma być ostatnim tomem i ja bym się tak bardzo do tego nie przywiązywała, bo tutaj nic się ostatecznie nie kończy, więc jest jeszcze pole do manewru, żeby napisać kolejne części, także taka jest tylko deklaracja autorki. Wiecie, że ja z tą serią mam problem, dlatego że pierwsze 4 tomy podobały mi się bardzo, a potem było już coraz gorzej i ostatni tom mi się nie podobał zupełnie.
Ten, mam wrażenie, jest trochę lepszy, ale nadal są w nim te elementy, które zaczęły mnie irytować wcześniej i irytują mnie nadal, czyli przede wszystkim to, że mamy tutaj jakąś bardzo prostą sprawę popychaną przez Enolę, która ma być super inteligentna, a popełnia jakieś głupie błędy, a też się wielu rzeczy nie domyśla, albo na przykład podejmuje dziwne decyzje. I tu są takie sytuacje, przytoczę jeden fragment, który szczególnie mi jakoś tak zapadł w pamięć, kiedy Enola przychodzi w dane miejsce, na taki rynek, żeby znaleźć pewną handlarkę, od której chce uzyskać informację, po czym spotyka Sherlocka, który też chce znaleźć tę osobę i oni stwierdzają w którymś momencie, że pójdą do kawiarni. W ogóle jakby porzucają tę sprawę, którą mieli rozwiązywać i mają w ogóle do tej kawiarni pojechać, ale ponieważ nie pojawia się żaden pojazd, to stwierdzają, że się przejdą i wtedy wpadają na tę handlarkę i znowu wracamy do tego, po co oni tutaj w ogóle przyszli. Ale dlaczego oni chcą iść do tej kawiarni? Dlaczego w ogóle w tym momencie, kiedy ona może tam być, stwierdzają, że w ogóle wezmą powóz, wtedy by ją w ogóle pominęli? Nie ma to żadnego sensu z wyjątkiem tego, że oni nie mogą jej razem znaleźć i spotkać w normalnych warunkach, bo to by za szybko rozwiązało sprawę. I tu jest mnóstwo takich momentów, kiedy ja mam wrażenie, że Enola nie robi pewnych rzeczy, czyli na przykład rozmawia z kimś, ale nie zadaje kluczowego pytania, albo nie podaje kluczowych informacji, bo nie. I jest to czasami jakoś wytłumaczone tym, że no uznała, że nie wypada o takie rzeczy pytać, albo jakkolwiek, ale jest to bardzo widocznie tylko sposób na to, żeby ona za szybko się nie domyśliła, o co chodzi, bo ta książka i tak nie jest długa, a pomysłu znowu na sprawę jest tutaj raczej mało. Ale i tak jest lepiej niż było, i tak ta sprawa jest ciekawsza. Mamy tutaj w ogóle Kiplinga jako jedną z postaci oraz jeszcze drugą postać historyczną przyjaciela Kiplinga. Wolcott Ballister nazywa się ten pisarz. I też no, jego siostra jest tutaj postacią historyczną, tutaj coraz więcej mamy tych postaci prawdziwych. No i te fragmenty dotyczące Kiplinga, one były w porządku, ale znowu miałam takie poczucie, że to umieszczenie akurat tego znanego pisarza w tej książce jest mocno zrobione na siłę. Przy czym trzeba pamiętać, że to jest seria dla dzieci albo dla młodzieży i też może wymagam od tych książek za dużo, ale trochę te pierwsze tomy nastawiły mnie no, pozytywnie i stąd moje oczekiwania. Nie było źle. Czy to będzie ostatni tom? Nie mam pojęcia. Byłam trochę zaskoczona, bo Rysował się może nie wątek romansowy, ale no pewien wątek relacji we wcześniejszych tomach, albo ja go sobie dopowiedziałam. To jest wątek, który jest zupełnie popłynął w filmie i tam został rozwinięty zdecydowanie mocniej. I byłam zaskoczona, że tej postaci, której ten wątek dotyczy, w ogóle nie ma w tej książce. Jakoś spodziewałam się, że coś tam zostanie domknięte, ale nie. Stąd zastanawiam się, czy to będzie na pewno ostatnia książka. Ja na razie kończę i nawet chyba mam nadzieję, że będzie ostatnia, ale wiecie, że jeżeli zostanie wydana kolejna, to ja pewnie przeczytam. No, nic nie poradzę. Tak. Narzekam, narzekam i czytam. I ostatnia książka, którą przesłuchałam w audiobooku, ale przeglądałam też, bo mam ją na półce, to Na północ, jak pokochałem Arktykę Adama Wajraka. I to jest książka, którą ja kupiłam na spotkaniu z Adamem Wajrakiem i zaraz wam pokażę. Narysował mi tutaj renifera. I w ogóle to spotkanie było cudowne, no bo Adam Wajrak jest taką osobą, z którą spotkania zwykle są bardzo ciekawe i zwykle są bardzo takie przyjemne, ciepłe. To było w ogóle też w Łodzi, a spotkania w Łodzi, jakbyście się kiedyś zastanawiali, czy warto się wybrać, najczęściej nie są spotkaniami jakimiś super obleganymi, że nawet jak mamy do czynienia ze znanym autorem, to jest przestrzeń na rozmowę, to jest dużo miejsca, to jest trochę smutne, że mało osób chodzi na te spotkania, ale w porównaniu z tym, jak na przykład są jakieś spotkania z Wajrakiem na targach i tam są dzikie tłumy po prostu jego fanów, to tutaj było naprawdę bardzo kameralnie. No i jest to książka, która jest pierwszą częścią chyba trylogii zaplanowanej, z tego co pamiętam, opowiadającej o podróżach Wajraka na północ, właśnie w Arktykę. No i nie jest to moim <laughs> zdaniem książka najlepsza. Ja w ogóle bardzo lubię słuchać książek Wajraka w audiobooku, mimo że one się nie do końca do tego nadają, bo mają dużo zdjęć. Tutaj cieszę się, że mogłam sięgnąć. W ogóle to, co jest na okładce, gdybyście mieli wątpliwości, to jest zdjęcie. I to jest absolutnie przepiękne zdjęcie. Ono wygląda jak obraz. Tutaj mamy niedźwiedzia polarnego, który idzie, ale jest piękne. I tutaj tych naprawdę dobrych zdjęć jest dużo, więc warto tę książkę albo czytać, albo chociaż mieć dostęp do tego, żeby sobie ją przejrzeć. Natomiast mam poczucie, że z tych książek Wajraka, które przesłuchałam, bo wszystkich słuchałam, ta podobała mi się chyba najmniej. Może dlatego, że właśnie jest to pierwsza część tej historii, są to takie wspomnienia z dawnych lat i być może ten temat Arktyki i podróży Wajraka na Arktykę nie jest aż tak, no nie chcę powiedzieć ciekawy, ale no aż tak ciekawy, żeby go rozbijać na 3 tomy. Nie ma tutaj aż tak dużo anegdot i aż tak dużo informacji, żeby trzeba było to podzielić. Nie wiem, jak będzie z tymi następnymi książkami, nie wiem, kiedy mają wyjść i czy nadal jest taki pomysł, żeby kontynuować.
Ale na przykład sporo jest tutaj takich informacji no, typowo przyrodniczych, które no nie wiem, czy one się powtórzą w tych następnych książkach, czy potem po prostu działy się rzeczy tak fascynujące, że już nie trzeba będzie po raz kolejny tłumaczyć takich bardzo podstawowych rzeczy. Mam wrażenie, że tutaj było sporo powtórzeń, dużo było takich anegdot, które były urocze, o zwierzątkach, albo takich, które były zabawne, albo takich, które miały budzić grozę, ale tak naprawdę moim zdaniem to nie było tyle materiału na tę książkę. Ja nawet uważam, że gdyby ona była po prostu krótsza i wybrać tylko te rzeczy, które są najbardziej interesujące i zdjęcia, to to by jej dobrze zrobiło. Więc w porównaniu na przykład z wilkami, które były bardzo ciekawe, czy z kuną za kaloryferem, gdzie no to było mnóstwo ciekawych anegdot, które zresztą dotyczyły dłuższego okresu i były zbierane przez lata. Tutaj dla mnie jest trochę mało materiału. Nadal jest to książka sympatyczna, jeżeli lubicie Wajraka, to pewnie przeczytacie i ja nie wiem, czy będę sięgała po te następne tomy, być może tak, być może już nie w wersji fizycznej, tylko jednak w audiobooku też. Ale były takie momenty, że się trochę nudziłam i że się trochę rozpraszałam. I takie momenty, kiedy się orientowałam, że muszę wrócić, ale właściwie nie wiem, w którym momencie jestem. No więc nie do końca jestem zachwycona tą pozycją, ale na półce mi się przyda, bo ma ładne zdjęcia, jest ładnie wydana i miło sobie do tej pozycji wrócić. Choćby po to, żeby poprzeglądać zdjęcia lisków, fok i innych zwierząt. I okładka jest przepiękna. No ale moim zdaniem nie jest to książka nadzwyczajna, ze względu właśnie na kompozycję i myślę, że trochę tutaj przydałby się redaktor, który więcej obetnie. I to już wszystko. Piękny stosik, jestem bardzo zadowolona i miejmy nadzieję, że oby tak dalej. Dajcie znać, czy coś z tego czytaliście, jakie jest wasze zdanie. Podzielcie się wrażeniami, ciekawymi książkami, które ostatnio przeczytaliście i jak zwykle zachęcam was do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!